Ale nie odpychając się najlepiej, wiesz, jak jakbyś pojechał.
Dobra. Dawaj, Dave.
Tu kurwa.
Dawaj, jedziemy pędzlem. Cień.
Uważaj, czekaj.
Klaps, kurwa, ujęcie osiemdziesiąte siódme. Inny stan, reżyseria H K RUFIJOK, produkcja H K RUFIJOK, scenariusz i kurwa reszta H K
Czekaj, dobra.
Kostiumy hakerów.
Rufijok. Pana jego, pa, kurwa! Pa, jebnie! A, ale kurwa, utargał.
Poszedł.
<laughs> Co mamy to?
Jeszcze sobie fotkę zróbmy na koniec razem gdzieś tu pod tym. Pod ścianą. Cała ekipa.
No i gitara.
One more time.
A...
Ja, to się nagrywa, nie?
Chyba ja.
Jeden kamyk i po wszystkim.
No, w koszulce, kurwa, zajebiście, nie? Dobry motyw.